Jaki jest wasz ulubiony kolor?
Mój. Czarny. <laughs> Różowy.
Jaka jest wasza ulubiona pozycja do ruchania w dupę, tak żeby sraka wylatywała?
A, a jaka jest wasza ulubiona pozycja do ruchania w dupę, tak żeby sraka wylatywała? Tak, najlepiej na tors. Z dupy na tors.
Ej, ten pan obok chyba się chce podłączyć.
O, pan się chyba chce podłączyć. Chciałby pan poruchać młode, tak?
Że zdjęcie chcą z tobą.
Aha, dobrze, no to zróbmy. Za...
Za ile?
Za cycki. Do siebie, bo mam AIDS.
To fajnie masz. Najpierw twoja Dobra, chodź.
A mogę cię polizać?
Pchacie się na wałek, co dziewczynki?
Chciałem powiedzieć, pchacie się na wałek, co dziewczynki?
Ktoś będzie palił papierosa, to zapytaj się, czy, czy chce pociągnąć co innego.
O, widzę, że palisz papierosa, a może chcesz pociągnąć co innego?
Co to miało znaczyć?
It's, it's a prank, it's a prank, bro.
To jest najfajniejsze w takim łączeniu się poprzez telefon, że ja mogę mówić jakieś rzeczy, a ty dostajesz wpierdol. <laughs>
<laughs> To jest najlepsze.
Tak, jak ktoś będzie przechodził, to upuść. Tak, tak za nimi.
O, dziewczyny, coś wam wypadło. To gumowe jebadło. Chcecie podtrzymać? A wurszta?
Mam wielkiego wurszta, pokażesz mi swój precel?
Słuchajcie, bo mam wielkiego wurszta, pokażesz mi swój precel?
Po co się spieszysz? Okres? Idziesz zmienić tam paksa, kurwo? No co tam, kurwa?
No co tam, kurwa?
O, z dzieckiem, z dzieckiem, dawaj dziecko.
O, przepraszam, mogę dziecko? Bo potrzebuję do piwnicy.
Przygody Piotrusia Pana na haku kapitana.
Przygody Piotrusia Pana na haku kapitana po prostu kręcimy.
Pytaj się, czy lubi Bacha.
Przepraszam, czy lubi pani Bacha? Lubi pani, ale nie ma czasu. A Vivaldiego?
A Ruchańsko?
A Ruchańsko?
Co takiego?
Ruchańsko?
To się pierdol w takim razie.
Przepraszam, czy lubisz poezję Jamesa Joyce'a?
E, nie znam.
A stranie z dupy na tors? Nie?
To taka y, szwedzka pisarka. Sranie z dupy na tors.
Bo to taka szwedzka pisarka.
Napisała mu
Napisała muminki.
w twojej cipie.
W twojej ci.